Za długo, za długo, to jest za długo. Ale rzutów nie ma. No to co on się bawi, ty z Warmii Mazur?
Nie wiem.
On nie widzi czasu. On nie widzi czasu. Stracił 15 sekund. 10, 9. I znowu zyskali na czasie. 8 sekund. On nie widzi, ile czasu jest. 7, 6, 5. 3 sekundy. 3 sekundy.
Przekaz! Piła! Piła! Przekaz! Wszystko przekaz, pięć!
2 sekundy. 2 sekundy. Jest! Co za rzut! Co za rzut! Co za rzut! Zapęd! Warmia i Mazury oszaleli, oszaleli! Buzzer beater! Niesamowite! I to wpadło! Dla takich chwil warto być z tymi chłopakami, nie?
Czekajcie, czekajcie! Dziękujemy.
Niesamowity rzut. Turniej trwa. Dla takich chwil warto być z tymi chłopakami trenować, nie?
Nie.
Warmia Mazury pierwszy raz wygrali w ogóle w tym, nie?
Nie.
Nie?
Dymi, co miałeś z algebry, powiedz, kurwa? Nie, no to widać, bo dwa minusy to co to jest?
Nie wiem.
Plus!
Tak się wygrywa.
Dobra.